Cześć, z tej strony Bart, witam Was na moim kanale poświęconym kalendarzom adwentowym. Nowy dzień, to musi być nowy kalendarz. Dzisiaj mam dla Was coś fajnego. Jest to kalendarz adwentowy od firmy Magic Asam, M.Asam. Zobaczcie. Kosztował 69,99 € i link do kalendarza znajdziecie w opisie filmu. Zobaczcie, ma taką grafikę świąteczną. Wszystkie okienka są dobrze widoczne. Okienka w sumie to kartoniki. I mamy taki dinksik, który możemy ściągnąć. I zobaczcie, jak wygląda. Niestety na odwrocie są wypisane produkty, więc tego nie czytamy. Ale co fajne, można sobie go ustawić. Udało się zgiąć, także sobie ładnie stoi. Zobaczcie, można sobie go ustawić pod choinką czy na komodzie i codziennie tak po jednym okieneczku. Albo jak ja, wszystkie naraz. Jeżeli chcielibyście zobaczyć poprzednie kalendarze właśnie z tej samej firmy, to znajdziecie je tutaj. Pamiętaj, drogi widzu, widzko, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisz komentarz, co ty myślisz i który z produktów w środku najbardziej Ci się podoba. A my przechodzimy do otwarcia. Cześć, witajcie z bliska. Oto kalendarz dzisiejszego odcinka. Są to 24 pudełeczka do make-upu. A ja biorę swój magiczny dinksik i zaczynamy od numeru pierwszego. Jest to wodoodporna maskara, całe 4,5 ml. Dinksik i numerek 2. Jest to szminka w złotym opakowaniu. Co myślicie o tym kolorze? Numer trzeci. Jest to mała kredka do oczu. Niestety opakowanie jest pęknięte. A teraz sobie to wyciągniemy. Numer 4. Jest to olejek do ust w czerwonej farbie. Numer 5. Jest to bronzer, tylko niestety był otwarty i chyba troszeczkę się popsuł. Ja go zamknę. Zaczyna się tu mocno pylić. Teraz jest na pewno zamknięty, a zobaczcie. Numer 6 mamy obok.
Jest to pędzel do makijażu. Bardzo przyjemny. Numer 7. Jest to błyszczyk do ust z brokacikiem o numerze 44375. Zdjęcia z bliska znajdziecie u mnie na moim Instagramie od jutra. Numer 8. A to takie duże okienko. Myślałem, że tylko taki kawałek. Cyk. Jest to pełnowymiarowy produkt, top do paznokci. Całe 10 ml. Numer 9. Nabijam te kartoniki jak szaszłyki. Jest to przyspieszacz do pomalowanych paznokci, żeby lakier szybciej wysychał. Zaraz zobaczymy, jak to w środku wygląda. Taki olejek z brokacikiem. Mamy małą pipetkę i podobno wystarczą dwie kropelki. Używaliście czegoś takiego? Dajcie znać w komentarzu, bo ja jeszcze nie. A pewnie użyję. Numer 10. Jest to szminka do ust. W takim kolorze. A teraz pytanie do Was jeszcze. Jak długo zużywa się szminka? Załóżmy taka jak ta, bo to jest miniaturowa wersja. To też jest na tydzień, dwa, miesiąc. Dajcie znać w komentarzu, a na pewno się doedukuję. Numer 11. Jest to MAKE UP Foam the Tint 7 ml. Również nie mam pojęcia, co to jest. Czy to jest baza, czy w każdym razie coś się nakłada na twarz, a potem pewnie kolejną warstwę. Warstwa po warstwie. Numer 12, czyli mamy połowę kalendarza. O, a to nie chce wyjść. Jest to Glow Serum, czyli jakiś taki ala rozświetlacz. 2 ml. Numer 13. Szczęśliwa trzynastka. Zaraz się okaże. Jest to różowy błyszczyk do ust. 14 mamy na szczęście obok. Jest to lakier do paznokci, całe 4 ml z taką kuleczką w środku, a numerek 44380. To teraz czas na numer 15.
Jest to kredka do oczu, taka z brokacikiem złota. Kolejne okienko. Clean Brush and Brow Styler, czyli będzie do formowania brwi. 17, czyli tutaj zbliżamy się do tego całego pudru, który się wysypał. Jest to kolejny błyszczyk do ust, ten taki różowy z brokacikiem. 18. Jest to cień do powiek w takiej tubce 8 ml. 19. Jest to maseczka na usta z numerem, zaraz Wam powiem dokładnie, bo to takie malutkie jest. 44378, 5 gramów. Numer 20. Te niektóre napisy są takie małe, że ich nie widać, ale na szczęście nie muszę nosić okularów. Chyba. Jest to balsam do ust, który chyba zwiększa ich, że tak powiem, objętość, 2 gramy. Mogą tak puchnąć pewnie trochę. Numer 21. Jest to eyeliner, czyli taka czarna kredka do oczu, 0,8 ml. Numer 22. Jest to lakier do paznokci, taki ni to czerwony, ni to różowy, taki pomiędzy. 23. Jest to czerwony błyszczyk do ust, 1,5 ml w środku. Zostało nam ostatnie okienko, numer 24. W coś się tam wbiłem. Magic Finish Makeup. Jest to 4 w 1, primer, concealer, make-up i puder. Ciekawe. Zawiera 18 ml, a taki sam, tylko że pełnowymiarowy produkt, który ma 30 ml, kosztuje 27 euro. Doszliśmy do końca. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Oto leżą przed nami wszystkie produkty zawarte w kalendarzu adwentowym. Niestety, jak zauważyliście, jeden się rozsypał, był troszeczkę uchylony, przez co ten proszek się wysypuje. Taki puder jakiś. Bronzer w sumie. No ale takie rzeczy się zdarzają. No i niestety jedna kredka była złamana. Ta, ale tylko opakowanie. Mam nadzieję, że w środku nie jest, dlatego nie chcę jej wyciągać zbytnio. To mnie zaciekawiło.
Z taką pipetką, ponieważ to się nakłada na paznokcie, które zostały pomalowane, załóżmy taką różową farbą i potem to cyk, cyk, z brokacikiem, 2 sekundy, 3 sekundy i chyba schnie. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę, komentować do bólu ile się da. Nawet jak będziecie zostawiać kropkę dla zasięgu, to i tak jest super. Ale na pewno subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć żadnego filmu. Teraz codziennie będzie nowy kalendarz. Dzisiaj przyszły kolejne, więc jest ich tyle. Pracy mam tyle i filmów również będzie tyle dla Was. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! To teraz trzeba spać, bo zostały mi 4 godziny i wstaję do pracy znowu.